Dzień dobry. A teraz jak dojść do tego raju w najlepszym stylu? Z czego jesteśmy rozliczani? Jesteśmy rozliczani tylko z dwóch rzeczy. Miłość Boga ponad wszystko i bliźniego jak siebie samego. No, ja tą miłość własną to mam opanowaną do perfekcji, z pozostałymi miłościami jest kłopot. I mnie się wydawało, że miłość własna, czyli zaakceptowanie siebie, no to każdy tak ma, bo to najprościej. Okazuje się, jak porozmawiałem, no, <laughs> mam trzech synów i oni też są genialni w wielu miejscach, każdy w innym miejscu. I jeden z moich najstarszy mój syn mówi, no miłość własna to nie jest takie oczywiste dla większości ludzi, ponieważ każdy, kto ma depresję, ma problem z sobą i trudno mu się zaakceptować, tym bardziej kochać. Sobie myślę, mi się wydawało, że większość ludzi tak ma jak ja, że miłość własna to bez problemu. <laughs> Z każdą inną miłością już jest kłopot. No Boga nie widzimy, ale ja Jego czuję, tak? Jeśli to zdają się takie cuda nieprawdopodobne, jak policjanci powinni mi dać z 20 punktów i jeszcze z kilka tysięcy złotych kary, a powiedzieli pouczenie, <laughs> no to ja się jak Bogu nie dziękować. Jak takie cuda mi się zdarzają i to zdarzają się co jakiś czas, oczywiście nie z policjantami tak często, bo przez rok spotkałem ich, znaczy zobaczyłem ich na drodze 3 razy. Za każdym razem był kłopot. Znaczy mógł być kłopot, a nie było. <laughs> Niesamowite. Niesamowite. To wszystko w naszym życiu ma sens. Tak? No ja przegiąłem z tym wczorajszym przejechaniem podwójnej ciągłej, jeszcze wyprzedzanie na przejściu dla pieszych, mimo że to bezpieczne było, ale no, wszystkie zasady zostały złamane przez Jacka. <laughs> Nie pierwszy raz. Jak wiem, że coś jest bezpiecznie, <laughs> to jadę. W morzu też. I dzięki Bogu ta historia morskie, ja byłem kapitanem ponad 30 lat. <laughs> I wszystko szczęśliwie się kończyło, a numery robiłem jeszcze lepsze. Jeszcze lepsze. Na skróty takie pływałem, że nikt tak nie pływał. Stąd ten tytuł u góry Pirat, Kapitan Katolik. Robiłem skróty. <clears throat> Pływałem po płytkich wodach, to znaczy trzymałem minimum 3-4 metry, no zwykle 4 metry pod stępką. No to tak jest różnie, to znaczy to mało jest. Przy dużym statku to 4 metry dalej jest mało.
No ale mnie się udawało. To znaczy minimalnie było po 4 metry, zwykle było więcej, ale nikt tam nie pływał. Nikt. A ja tak. Robiłem to z tego powodu, że tak. Oszczędzałem 8 godzin czasu dla czarterującego. No on się tylko dziwił, że tak fajnie, że szybko i że mniej paliwa palę. Nasza planeta była czystsza, bo ja tam pływałem przez ponad 10 lat na Karaibach. No to jeśli ja oszczędzałem 16 godzin na takiej podróży, to z 20 ton paliwa było zużytych mniej i ta nasza planeta o te 20 ton była zdrowsza. Ale głównym moim celem było, że ten skrót to był między cudownymi wyspami, gdzie były 3 palmy <laughs> kokosowe, bezludne. I ja, mając 8 godzin <clears throat> skrótu, czyli zaoszczędzonego czasu, to na 6 godzin jechaliśmy sobie na grilla na bezludnych wyspach. Cała załoga szczęśliwa. I ja też. Kąpaliśmy się w cudownych wodach na rafach koralowych, gdzie nikogo nie ma, nigdy nie było. Tych wysp jest bezludnych na Karaibach całe mnóstwo. Setki, setki. No to ja już wiem, które są które, które są bezludne, a na których nie wolno, <laughs> też wiem. I Bóg mnie ratował cały czas. No dzisiaj to już bardzo trudno to zrobić, bo takie są układy śledzenia statku przez satelity i wszystkie inne historie, że w dzisiejszy czas to już super ryzykownie, pewnie nikt tego nie robi. <clears throat> No, chyba że potrafi wytłumaczyć czarterującemu, no ale lądować na wyspie to już jest ryzyko niesłychane. To już chyba ja też bym tego już teraz nie zrobił. <laughs> To już teraz to się ciężko zrobić, <clears throat> ale w dawnych czasach to jeszcze się udawało, jak widać. Z 30 kilka razy zrobiłem załogę szczęśliwą i siebie też. Wszystkich. <clears throat> No tak, załoga szczęśliwa, mogła się zrelaksować. Czarterujący zadowolony. Czasu to tak za dużo mu nie zaoszczędziłem, bo byłem <laughs> zajęty na grillu, ale on się cieszył z paliwa, że zaoszczędziłem jemu z 20 ton paliwa, tak? No to dużo jest, wiadomo, że tona paliwa kosztuje całe mnóstwo pieniędzy. Planeta jest szczęśliwa, bo jest mniej zatruta, <clears throat> a statek szczęśliwie pływał. Genialne. Boże Wszechmogący, dziękuję za ogrom otrzymanych łask, ogrom Twojego błogosławieństwa. Boże, naucz nas wszystkiego, naucz nas miłości, podziękowania. Ja to mam za co Tobie, Panie Boże, dziękować. W każdej sekundzie mojego życia ratujesz mnie. Bardzo dziękuję. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom niech wszystkim błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dziękuję.